Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w październiku. Zapraszam. tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa Shadows over Silesia, czwartego października. Osadzona w czasach średniowiecza gra R P G akcji stworzona przez niezależne studio z Czech. Wcielamy się w husyckiego hetmana podczas wyprawy na Śląsk i w rycerza broniącego pozbawionego władcy Śląska. Gdy spotykają się, krzyżują miecze, ale sytuacja wokół zaczyna się zmieniać, gdy pojawia się nowe zagrożenie. W historii pojawią się elementy fantastyczne inspirowane mroczną europejską mitologią. Podzielona została ona na liniowe rozdziały, podczas których zwiedzimy liczne lokacje, poszukując informacji, rozwiązując zagadki i zdobywając przedmioty, a także tocząc proste w swej konstrukcji walki. Indyk przypominający stare R P G od sąsiadów z południa może przynieść ukojenie poszukującym klimatów oldschoolowych europejskich R P G.
Desert Rally.
Dakar Desert Rally, czwartego października.
Strap in and buckle up for a rally race like no other.
Dawno temu lubiłem sobie pośmigać po różnych trasach w Colin McRae Rally, ale z czasem mi się tego typu wyścigi znudziły.
World-renowned rally racing teams of cars, bikes, trucks, quads, and S S Vs.
Patrząc jednak na tę gierkę odtwarzającą słynny wyścig ze zmiennymi warunkami pogodowymi, świetnie odwzorowanym realizmem jazdy i obecnym psuciem sprzętu, moja ochota na rajdy powraca.
All join your own team and dare to drive your way to the in the biggest open-world off-road racing game ever made.
Chętnie popatrzyłbym, jak zachowuje się auto w różnych sytuacjach na trasie, a w razie gdyby coś się popsuło, to naprawimy, a za pomoc w odholowaniu auta przeciwników ilość możliwych napraw nam się zwiększa.
The real-life Dakar Rally is a massive annual off-road endurance racing event organized by A S O.
Fair play rywalizacja w niebezpiecznym terenie, tylko zamiast świstu pocisków warkot silników.
Saber Interactive and our talented and passionate Saber Porto Development Studio are proud to partner with A S O to bring you an authentic and epic off-road rally racing game truly befitting the Dakar tradition.
Czasem trzeba.
A vast open world allows drivers, called pilots in the world of endurance rally racing, to steer off-track and traverse different paths to victory in this sprawling desert oasis. Dakar Desert Rally will be the biggest open-world racing game ever made, with thousands of square kilometers of expansive
Nine Years of Shadows, dziesiątego października. Przenosimy się do fantastycznego świata, którym zawładnęła klątwa, a nasza bohaterka rusza odnaleźć zaginione istoty z olbrzymiego zamku, który był kiedyś sierocińcem. Jak w każdej Metroidvanii pokonamy setki wrogów w dynamicznych walkach, a także skopiemy tyłki bossom. Zyskamy nowe umiejętności i ekwipunek, dzięki którym nasza waleczność wzrośnie i urozmaici się, a także dostaniemy się do wcześniej niedostępnych miejsc. Zawalczymy bronią białą z bliska, magią na odległość, a zbroje zapewnią nam różne skille. Dzięki znajdźkom wydłużymy pasek zdrowia, tak samo jak zdrowie gracza, polepszy się od oglądania pięknych pixelartów. Dla miłośników platformówek typu Metroidvania pyszny indyczek.
Evil, jedenastego października. Multiplayerowa gra, która przenosi nas do fantastycznego świata i malowniczej wioski, w której wesołe życie mieszkańców zakłócane jest przez morderstwa dokonywane nocą.
Another mayor dead. I don't last very long around here.
Przydzieleni zostajemy zatem do jednej z dwóch grup, mieszkańców lub morderców.
This used to be a quiet,
Otrzymujemy losowo specjalne umiejętności, dzięki którym przydamy się sprawie.
times have changed.
Mieszkańcy funkcjonują za dnia, ich zadaniem jest przetrwać i zdemaskować morderców.
These days, no one sleeps, not even in their own homes.
Mogą więc zwoływać spotkania, na których będą osądzać podejrzanych i decydować, co z nimi zrobić, jeśli oczywiście pierw zebrali wystarczająco przeciwko nim.
And the conspirators are to blame. They lurk in the shadows and strike when no one is watching.
Mordercy działają nocą, ich zadaniem jest eliminacja mieszkańców i oczyszczanie z zarzutów w razie wykrycia.
However, your hope is not lost. Each one of you possesses remarkable skills that will aid quest for justice.
Najlepiej więc działać ostrożnie po obu stronach, a może wyrośnie z tego niemała świetna zabawa.
Special abilities that not only help you uncover the conspirators, but also prove your innocence. You will have to track, spy, and even kill to help ensure your survival. But some of you won't be so lucky. Fear not, because even in the afterlife, you can aid your fellow villagers. You must work together and find the conspirators.
Lego Brick Tales, dwunastego października. Wcielamy się we wnuka słynnego wynalazcy, który chce przywrócić park rozrywki do dawnej świetności. Potrzebne mu są do tego kryształy szczęścia, dzięki którym wybuduje nowe atrakcje. Wyrusza więc w podróż dookoła świata, pomagając odzyskać szczęście spotkanym osobom, rozwiązując ich problemy za pomocą budowy przeróżnych konstrukcji, od prostych jak most do skomplikowanych jak helikopter. Klocki Lego są tak zajebiste, że budujemy z nich chętnie także w grach wideo. Fueled Up, trzynastego października. Dynamiczna gra zręcznościowa od niezależnego polskiego studia z Wrocławia. W pojedynkę lub z maksymalnie trzema znajomymi działamy w grupie inżynierów trudniących się ratowaniem statków kosmicznych w różnych zakątkach galaktyki. Unikając licznych zagrożeń, musimy w porę zdążyć naprawiać usterki i uzupełniać paliwo. Przyda się więc szybkie planowanie i dobra komunikacja. To znacznie poważniejsza sprawa niż gotowanie czy jakaś przeprowadzka, ale w dobrej drużynie nie damy się zwariować.
The Eternal Cylinder, trzynastego października. W grze wcielamy się w wyjątkowo delikatne stworzenia próbujące przetrwać w świecie, który niszczony jest przez wiecznie toczący się ogromny walec. Co jakiś czas zatrzymuje się on na chwilę, jednak nigdy na zawsze. Musimy więc pospiesznie eksplorować zróżnicowane lokacje w poszukiwaniu surowców niezbędnych do walki z wrogami na naszej drodze, a także do mutowania naszych stworków, dzięki czemu ulepszymy część ich umiejętności, z możliwością kilkudziesięciu wariantów. Po drodze nasze statko będzie się zwiększać, zatem razem będą śmiało iść w nieznane. Każda nowo rozpoczęta rozgrywka wygeneruje inną mapę, każde stado opowie zatem odmienną historię.
Hostile world. Explore an ever-changing landscape. Adapt to its challenges. And evolve to survive. But darkness.
The Last Oricru, trzynastego października. R P G akcji, w którym przenosimy się na zróżnicowaną krajobrazowo planetę w środku konfliktu dwóch ras stworzeń rozumnych. Jako że znajdujemy się na niej przypadkowo, to też poradzić sobie musimy sami, a nasze decyzje podjęte w świecie nie będą bez znaczenia. Mimo braku drzewka rozwoju umiejętności będziemy levelować i polepszać statystyki, zdobywać i udoskonalać broń, a przede wszystkim walczyć z licznymi wrogami i bossami w świecie gdzieś między fantasy a science fiction. Jeśli nie damy jej szansy, to nigdy się nie przekonamy, jak dobra to gra.
Come closer.
You can't enslave them. You simply own them. And that's what we do since the dawn of our proud empire.
Triangle Strategy, trzynastego października. Inspirowana klasycznymi taktycznymi R P G-ami i ubrana w ciekawą stylistykę łączącą sprite'y dwa D z lokacjami trzy D, nowa gra od studia Square Enix. Wcielamy się w młodego księcia, który musi pokierować królestwem w czasie konfliktu o surowce i gdy podejmujemy decyzję, kształtuje się jego osobowość na którą składają się statystyki takie jak użyteczność, moralność i wolność. Trzonem rozgrywki są walki na wielopoziomowych mapach, w czasie których dowodzimy grupą wojowników, każdy o specjalnych umiejętnościach. Dobre ich rozstawienie i wydawanie rozkazów, a także wykorzystanie dogodności terenu czy łączenie ze sobą odpowiednich żywiołów przesądzi o zwycięstwie. Nie uda się to, jeśli wcześniej nasi wojacy nie będą odpowiednio wytrenowani. Pytanie, czy to odnowione Final Fantasy Tactics o innej nazwie, czy faktycznie coś świeżego w temacie.
A battle to prove which of us is more fit to rule Norzelia.
You speak of the Hierophant?
You will pay for your grievous sins, Serenoa Wolffort, with your life.
As long as I keep walking, there will always be hope.
Second Extinction, dwudziestego października. Zmutowane krwiożercze dinozaury zawładnęły Ziemią, więc grupa najemników stacjonujących na bazie kosmicznej nieopodal zbiera informacje niezbędne do odbicia planety. Gra została stworzona z myślą o kooperacji do trzech graczy, wybieramy sobie postać o specjalnych umiejętnościach i wspólnie ruszamy na misję o zróżnicowanych celach, siekając różne gady o własnych charakterach, a po każdej z nich ewakuujemy się z powrotem do bazy. Jak bardzo cool brzmi możliwość postrzelania się z dinozaurami. Mount and Blade dwa Bannerlord, dwudziestego piątego października. Nadchodzi chyba najbardziej rozbudowany symulator wojskowego dowódcy w czasach pseudośredniowiecznych, jakie widziały gry. Fabuła jest tylko pretekstem do rozpoczęcia przygody w ogromnym świecie na czele jednej z frakcji. W grze funkcjonować będzie ekonomia, handel i rzemiosło, a cała rozgrywka podzielona jest na aspekty strategiczny i zręcznościowy. Zarządzać bowiem trzeba odpowiednio królestwem, ale też rekrutować wojaków i zaopatrywać w prowiant i sprzęt. W bitwach będziemy brać czynny udział, wydając również rozkazy podopiecznym. Ich sztuczna inteligencja została mocno poprawiona względem części pierwszej. Podczas oblężeń można odciąć broniących od zasobów, prowadzić wojnę gospodarczą z innymi frakcjami, a u poddanych zarządzać wysokością podatków. Nie starczy mi czasu, by wymienić wszystkie możliwości, jakie gra oferuje i na pewno, bo już pierwsza część zyskała ogromne rzesze fanów, którzy czekali z niecierpliwością.
I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.